Hej, cześć, witajcie na moim kanale Ziomek i Ty. A dzisiaj będziemy kopali diamenty. Ale na początku, bo mamy takie narzędzie jak nożyce, mamy tu owieczkę, więc dobra, a w sumie miałem materiał na łóżko. Dobra, zrobimy najwyżej dwa łóżka. Czemu, bo nie? Nie mam drewna. Ogólnie jak oglądaliście poprzedni odcinek, to wiecie, dlaczego tu nie ma tego lasu. Zobaczcie. Tyle drewna narąbaliśmy. No, jest to sporo. Dobra. Ja ogólnie też pobrałem sobie shaderki, bardzo fajne, polecam. OSC Shaders. Tylko tam czasem są takie błędy. I to instalujcie na mod for coś tam. Wystarczy wpiszecie w sklepie Play Mod for i powinno wyskoczyć taką zębatką. Wchodzicie w to, wpisujecie, tam klikacie z shadery u góry i wpisujecie tekstury. Wpisujecie tam ser, to piszecie OSC Shaders i macie te shaderki. Pierwsze z góry, nie? One są bardzo fajne. No dobra, nie będę już przedłużał. Weźmiemy z naszej skrzyni drewna. Raz, dwa, trzy, cztery drewna. I teraz już mamy bardzo dużo drewna, więc nie musimy rąbać. Robimy dwa łóżeczka. I łóżeczka będą tu. Jedno. Pyk. Drugie. Dobra. Dlaczego się nie rozpiąłem? By? Mhm. Aha, sprawdzałem, jakie są, jak to będą działały te shadery. I po prostu musiałem wyłączyć, bo je z każdej strony atakowały. No dobra, już jest dobrze. Dobra, nie będziemy owijali. Idziemy spać. Na pierwszy raz w nowym łóżeczku. O panie, ale wygoda. Ojej, ale wygoda. Jeszcze trochę Minecrafta, może wam dam na 7%. Teraz już powinno być dobrze. Dobra, będziemy teraz chodzić. Widzimy się na dole. Dobra, już jesteśmy na dole. Więc tak, ten tunel możemy kontynuować. Bo w sumie czemu by nie? Ja szukam ogólnie jaskini, bo w jaskiniach jest najlepiej, bo można sobie chodzić i nie trzeba kopać. I marnować kilofa. A ja mam w ogóle kamienne? Nie, to mi się... Trzeba zrobić. Trzeba. Trzeba podskoczyć. Nie wiem, czy mnie nawet tutaj stać. Nie no, stać. Mogę zrobić tak.
Tu postawić crafting. Patyczaki. Ogólnie mam dużo drewna, więc mogę sobie robić z drewna dużo rzeczy, nie? Więc już nie muszę kopać. Mam mega dużo drewna, więc fajnie. No. Ej, a teraz jakbym wykopał. Czasami oglądam takie filmiki, gdzie tak kopią. Nie ma. Zobaczymy, czy coś będzie. To jest taka metoda, że może coś być. O, redstone znalazłem. Tak bym kopał, no to bym znalazł, nie? Ja bym kopał to moją metodą, to też bym znalazł, bo bym tu kopał, też tu, no, to bym znalazł, więc no. Ta metoda jest taka, według mnie taka średnia, wolę sobie do przodu kopać. O, lapis. Jeszcze enchantingu nie mamy, już pierwszy lapis. O, żelazo. Dobra, będzie można zrobić piecyk. Tylko jeszcze by trzeba znaleźć węgiel, bo nie mamy czym tego przetopić. Więc trochę Lipton. Czy mam węgiel? Nie mam. Ajajaj. Dobra, ale lecimy do przodu. Diamenty! Diamenty, dobra, dobra. Dobra, diamenty. Elegancko. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Dobrze bym liczył? Pięć, dobra. Mamy 5 diamentów. To nam na wszystko już starczy, co potrzebujemy. Tu możemy wychodzić już. Albo w sumie jeszcze trochę pokopię, to może znajdę jeszcze więcej diamentów. No bo to w sumie trochę jest kopanie, nie? To miał być odcinek z kopania diamentów, a nie czegoś innego robienia. No ale w sumie mogę chyba wyjść i zrobić kill off. Obsydian jeszcze nie będę kopał, bo nie mam seta. Nawet nie mam żadnego seta. Więc i tak nie pójdziemy do netheru. Na razie, bo wszystko mnie tam no po prostu zabije. Ledwo co wejdę, już wyjdę. No bo na razie mamy słabe rzeczy na nether. Jak będziemy mieli chociaż wszystko żelazne, no to wtedy możemy iść. Światełko. Pyk. Podniosę troszkę tego i kopiemy dalej.
Dobra. Jak dotrwaliście do tego momentu, napiszcie w komentarzach i diament, dobrze. Jak napiszecie dobrze, to przypnę wam serduszko. Jak napiszecie diament. Może być oczywiście inny tam, ale jak będzie diament, to przypnę wam serduszko. No. Uwaga, redstone. Czy za redstone może coś się ryć? Wątpię. Będziemy mieli pewnie więcej redstone'a niż w ogóle diamentów. Ale redstone się przyda na przykład do jakichś mechanizmów. Chcecie, to możecie też zasubskrybować mój kanał. Musimy teraz wyjść w tej chwili. Możecie zasubskrybować mój kanał. Zostawić dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego filmu. Jak się spodoba ten film, no to możecie zalajkować. A ja muszę teraz wyjść, więc widzimy się na górze. Dobra, już jestem. Musiałem wejść, ale już nie mam jedzenia, więc musimy iść na szybkie polowanie. O, gościu. No dobra, no. Pa, owieczka. Szybko do pieca trzeba to wrzucić. I zrobić chyba ze staka, zrobić stak węgla drzewnego, żebyśmy mieli trochę węgla drzewnego. No bo mało tego węgla jest. Dobra. Można podkładać tu rzeczy. A mam 35 żelaza w ogóle. Dobra. To git, no. Więc tak, pierwsza rzecz, diamentowy kilof. Druga rzecz. Co to jest? To jest to? To jest... Aha, to są... I podajniki ci podaję, dobra. Ja potrzebuję sobie zrobić trochę węgla drzewnego. Dobra. To jeszcze się przypali, a ja lecę. To jest calutki stack. Teraz tak. To jeszcze raz. To jeszcze raz. Teraz tak. To przerabiamy. A to leci do tego.
Dobra. To już przepalone. Teraz wrzucamy to tu, a to tu niech się robi węgiel. Ja muszę coś zjeść, bo jak zjem, to już będziemy kończyli odcinek. Zjem sobie trochę mięsa. Cel osiągnięty, diamenty wykopane, więc bardzo fajnie. Żegnam się z wami. Pa!